Mateusz, gratulujemy zwycięstwa. Porwałeś publikę w Pruszkowie. Dużo było emocji.
Tak, tak, ja starałem się, bardzo chciałem tą walkę wygrać. Po tej ostatniej tutaj przegranej, chociaż się nie czułem w tamtej przegranej, ale no co ja mogę. Tu starałem się za wszelką cenę wygrać.
No i po trzech rundach trochę się wystrzelałeś, w czwartej miałeś kryzys.
Tak, tak, ale to przetrzymałem, także jest dobrze. Bardzo się cieszę.
Jak to możliwe, że on po tylu lewych sierpowych trafionych na brodę nie padał na deski?
To trzeba jego zapytać. No starałem się to precyzyjnie uderzać. Mówię, może jeszcze troszeczkę tej, tego luzu, dynamiki, ale im częściej tu będę przyjeżdżał, także trenerzy tutaj poprowadzą mnie i moi trenerzy we Wrocławiu, których bardzo pozdrawiam, Wojtka Bartnika i Ryszarda Furdynę i klub Maximus. Bardzo pozdrawiam.
Odczułeś któryś z jego ciosów, czy raczej zmęczenie bardziej ci przeszkadzało?
Znaczy nie odczułem to jakoś tak, że, że mnie zachwiało czy coś. Starałem się ręce wysoko i, i swoje boksować. No, no tyle.
Zadowolony ogólnie jesteś ze swojego występu?
Tak, bardzo zadowolony. Tylko mówię jeszcze tutaj poprawię z trenerami, tutaj i swoimi w klubie dynamikę, trochę kondycję i będzie o wiele lepiej.
Byłeś jednym z tych pięściarzy, którzy otrzymali telefon z propozycją walki z Krzyśkiem Zimnochem?
Nie, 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 nikt do mnie nie dzwonił, także nie.
A ewentualnie, jeśli by taka propozycja by padła?
Nie, nie, ja się teraz koncentruję tutaj na, na tych rozgrywkach. Bardzo się cieszę, że ogólnie boksuję, a, a nie czekałem, tylko trenowałem u siebie. To, to bardzo mi się cieszy, też to zawdzięczam tutaj trenerom Wojciechowi Bartnikowi. Bardzo dziękuję za tą propozycję, znaczy tą szansę.